W tej części województwa z punktu widzenia pacjenta nic albo niewiele powinno się zmienić. Cały obszar płocko-ciechanowski z wyjątkiem powiatu przasnyskiego i pułtuskiego znajdzie się w rejonie operacyjnym, możemy go nazwać płockim, gdzie docelowo dyspozytornia jedna skoncentrowana będzie w Płocka, Płocku. Natomiast powiaty przasnyski i pułtuski tutaj z regionu ciechanowskiego znajdą się w rejonie operacyjnym ostrołęckim. Ta koncentracja służb ratownictwa medycznego w dużych rejonach jest związana i z nowymi wymogami, możliwościami technologicznymi, i z profesjonalizacją, i zwiększa elastyczność użytkowania zespołów ratownictwa medycznego. Zniesienie tych barier administracyjnych pomiędzy rejonami, które były w każdym powiecie, pozwala na wykorzystanie w sytuacjach awaryjnych, jeżeli zdarza się kilka równoczesnych interwencji w jednym powiecie zasobów z innego powiatu. To jest nieuchronny kierunek, w którym zmierza cała Polska, w którym zmierza cała, cała Europa.